Na przełomie roku rolnicy będą mogli składać w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wnioski o przyznanie pomocy na premię na rozpoczęcie działalności pozarolniczej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Uruchamiamy działanie pomoc dla tych, którzy chcą otworzyć działalność pozarolniczą. Mamy na to środki, chcemy, aby na wsi powstawały nowe miejsca pracy. W związku z tym taki program skierowany dla rolników, którzy mają ubezpieczenie rolnicze. Może to być rolnik i domownik. Taki program skierowany jest do rolników, którzy zamieszkują w gminach wiejskich, miejsko-wiejskich i miejskich, ale poniżej pięciu tysięcy mieszkańców.
O premię może starać się również rolnik lub małżonek, który skorzystał z poddziałania Płatności na rzecz rolników kwalifikujących się do systemu dla małych gospodarstw, którzy trwale przekazali swoje gospodarstwo innemu rolnikowi. Pomoc w ramach premii na rozpoczęcie działalności pozarolniczej można otrzymać w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, jeżeli biznesplan przewiduje utworzenie co najmniej jednego miejsca pracy, w tym samozatrudnienie, dwustu tysięcy złotych, jeżeli operacja przewiduje utworzenie co najmniej dwóch miejsc pracy, dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, jeżeli będą utworzone co najmniej trzy miejsca pracy. Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej jest wypłacana w dwóch ratach. Pierwszą, w wysokości osiemdziesięciu procent, rolnik otrzyma, gdy spełni warunki określone w wydanej decyzji o przyznaniu pomocy, a będzie miał na to dziewięć miesięcy, liczone od dnia doręczenia takiej decyzji. Pozostałe dwadzieścia procent premii wpłynie na jego konto po realizacji biznesplanu. Na złożenie wniosku o wypłatę drugiej raty pomocy przewidziano maksymalnie dwa lata.
Środki muszą być przeznaczone na zakup środków trwałych, muszą to być nowe maszyny i urządzenia, może być też samochód do działalności pozarolniczej. My w tej chwili zmieniamy rozporządzenia tak, aby wydłużyć czas trwania tego programu i ułatwić jego realizację. Na przykład jeśli beneficjentowi nie uda się stworzyć określonych miejsc pracy, na przykład zamiast trzech będą to dwa miejsca pracy, jest możliwa weryfikacja i dalsza kontynuacja tego programu.
Pomysłów na biznes na wsi rolnikom nie brakuje. Zakładają bary i restauracje, zakłady fryzjerskie czy kosmetyczne, a także warsztaty napraw samochodów czy sprzętu rolniczego. Kreatywność rolników jest bardzo duża.
Jak patrzę na młode pokolenie, to oni są o wiele bardziej mobilni.
Szukają z jednej strony swojego miejsca do życia i wielu mówi tak, chcą mieszkać na wsi, chcą mieszkać tam, gdzie ich rodzice, więc muszą albo wymyśleć sobie, jak żyć na tej wsi, pracując gdzieś poza nią, to się może wiązać z dojazdami. Także tutaj tych pomysłów na znalezienie dochodów na pewno młodzi mają więcej i są bardziej kreatywni niż osoby starsze, ale i one próbują dostosować się, bo często sytuacja jest taka, że rodzice mają już powiedzmy koło pięćdziesiątki, dzieci są młode, wchodzą właśnie w okres, kiedy chciałyby zarabiać pieniądze i to, co było możliwe trzydzieści lat temu, kiedy rolnicy odchodzili dosyć wcześnie na emeryturę i w związku z tym przekazywali te gospodarstwa następcom, dzisiaj nie jest możliwe, bo rolnik musi pracować do sześćdziesiątego piątego roku życia. W związku z tym robi się taka sytuacja jak w niektórych krajach na zachodzie, gdzie często jest tak, że gospodarstwa przejmują dopiero wnuki. I dlatego on, oni szukają sobie nowego pomysłu na życie, a w sytuacji, kiedy nie chcą się wyprowadzać ze wsi, to muszą iść w stronę działalności innej niż rolnicza, bo rodzice jeszcze mają ileś lat do emerytury. Wielu moich sąsiadów, jeżeli ileś lat temu większość z nich żyła głównie z rolnictwa, dzisiaj jak patrzę, to właściwie takich typowych rolników to został jeszcze jeden. Reszta ma dodatkową działalność albo w usługach, na przykład w ogrodnictwie ktoś tam zakłada ogrody, ktoś inny zajmuje się handlem. Natomiast rozwijają się różnego rodzaju usługi, zarówno te związane z obszarami wiejskimi, ale także inne.
Michał Słomski ze Starego Dworu prowadzi wraz z rodzicami pięćdziesięciohektarowe gospodarstwo rolne. Ich produkcja nastawiona jest głównie na uprawę roślinną. Sieją zboża, sadzą warzywa.
Przede wszystkim prowadzimy tutaj wraz z rodzicami gospodarstwo rolne. W sumie już angażuję się w pomoc od kilku, czy może nawet kilkunastu lat. No i to do tej pory było głównym jakby źródłem tutaj dochodu i utrzymania i zarówno mnie, jak i rodziców.
Dwa lata temu Michał Słomski postanowił rozszerzyć swoją działalność i złożył wniosek do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa o wsparcie na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. Dzięki uzyskanym środkom kupił sprzęt budowlany, który wypożycza.
Poszukiwałem jakiejś alternatywy dodatkowej, tak, bo wiadomo, że są okresy trochę gorsze w tym rolnictwie, na przykład pogoda zawiedzie, mamy słabe plony, żeby mieć po prostu drugą gałąź, z której też mogłyby płynąć jakieś tam pieniążki, chociażby jako takie dodatkowe, z których można odłożyć na wczasy i no, że tak powiem, no wiadomo, troszkę tych pieniążków zawsze jest więcej. Przede wszystkim z internetu, gdzieś tam wyskakiwały mi jakieś informacje, że jest taki program, zacząłem czytać, dowiadywać się, no i finalnie zgłosiłem się do osoby, która pisze wnioski, dopytałem o szczegóły.
Długo myślałem nad tym, na co się tutaj zdecydować, czy to właśnie tak jak teraz w moim przypadku wypożyczalnia sprzętów. Rozważałem także inne gałęzie, ale także zbadałem tutaj teren, w okolicy nie było takiej działalności, no i postanowiłem iść w tym kierunku.
Pomoc z agencji pozwoliła mu postawić pierwsze kroki w rozwijaniu nowego zajęcia. Potem gospodarz już sam zaczął inwestować w kolejne urządzenia. Biznes przynosi zyski i jest dodatkowym źródłem dochodu.
Właściwie w grudniu będą dwa lata, gdzie już tak zaczynamy działać prężniej, właśnie jakaś reklama się pojawiła, no i że tak powiem wszystkie sprzęty już jakby były zamówione. To właściwie w grudniu, teraz od pierwszego grudnia będą dwa lata, gdzie tak oficjalnie jesteśmy otwarci. No i powiedzmy działamy, zdobywamy nowych klientów, współpracujemy ze stałymi klientami, no i tak to się kręci. To też powiedzmy tutaj jest taka okresowość, tak? Załóżmy na wiosnę idą sprzęty ogrodnicze typu glebogryzarki, e, jakieś wertykulatory do trawy, piły, e, rozdrabniacze do gałęzi, takie typowo wiosenne. Latem są to narzędzia do betonu, zagęszczarki, a zimą przychodzi czas na nagrzewnicę. Zimą ogólnie jest to troszkę taki zastój, ale to wiadomo, wiąże się z tym branża, że to jest jednak budowlanka. Ze względu na pogodę, no ludzie nie wszystko mogą robić, ale nagrzewnice, osuszacze powietrza i kilka takich jeszcze sprzętów typowo zimowych. No bez tego ciężko byłoby mi zacząć, ciężko byłoby ruszyć, jednak to jest dużo pieniędzy, które trzeba wyłożyć i zanim to zacznie przynosić jakieś pieniądze, zanim by się to powiedzmy rentownie zwróciło, no trzeba by długo, długo czekać, tak? Tutaj powiedzmy tak naprawdę na początku miałem sto procent tych pieniędzy wykorzystanych, później zaczęło to przynosić pieniądze i dokupiłem sprzęty, których tak naprawdę brakuje, ale na sam start już było dużo łatwiej wystartować.
Na nowy biznes postawił również pan Wojciech Walas z małej miejscowości koło Stalowej Woli. Obecnie prowadzi firmę sprzedającą i przewożącą kruszywa i piasek. Kopalnię tych surowców założył na słabych ziemiach, które nie przynosiły odpowiednich dochodów z uprawy roślin.
Posiadam y, około piętnastu hektarów y, pola. No ta działka taka była słaba w gleby. Postanowiłem y, założyć działalność y, własną. Wydobywam piasek, y, kamień, sprzedaję, no i z tego się utrzymuję.
Rolnik za środki z premii na rozpoczęcie działalności pozarolniczej zakupił odpowiedni sprzęt. Nowe maszyny bardzo pomogły mu w codziennej pracy przy wydobyciu i załadunku kruszywa. Jest bardzo zadowolony. Bez środków z programu rozwoju obszarów wiejskich nie mógłby z własnych środków zakupić specjalistycznych urządzeń.
Taka działalność wymaga y, po prostu sprzętu nowszego, lepszego.
No, były takie maszyny starsze, no ale postanowiłem skorzystać z tego dofinansowania. Te pieniążki dostałem z PROW-u, no i kupiłem maszynę koparko-ładowarkę. Jestem zadowolony. No, służy do rozładunku, do załadunku, yy, palet, jak i łyżko, czy przednio, czy tylno. Coś wykopać, skarpy utrzymać w idealnym stanie. Te kamienie to są y, takie wapienne, które nadają się na podbudowę dróg, utwardzenie placów i tym podobnie.
W ramach premii na rozpoczęcie działalności pozarolniczej złożono ogółem ponad dwadzieścia jeden tysięcy wniosków o przyznanie pomocy na kwotę ponad trzech miliardów siedmiuset milionów złotych, z czego już wydano decyzję dla prawie dwunastu tysięcy beneficjentów na kwotę dwóch miliardów złotych. W ramach tego poddziałania utrzymano dziewięćset trzydzieści dwa przedsiębiorstwa. W ramach zrealizowanych operacji utworzono tysiąc sto sześćdziesiąt miejsc pracy.
Inwencja e, mieszkańców wsi jest e, ogromna, ale przecież rozwija się gospodarka, rosną potrzeby, na przykład w zakresie usług, rosną te potrzeby także w małych miejscowościach i na wsiach, a czasami rolnicy nie chcą czy nie mogą już zajmować się gospodarstwem, choćby ze względu na małe przychody. W związku z tym dajemy taką możliwość mieszkańcom wsi, aby realizowali się w działalności pozarolniczej.
Przypominamy, wnioski na poddziałanie premie na rozpoczęcie działalności pozarolniczej będzie można składać na przełomie roku.